Cześć, dzień dobry, witam bardzo serdecznie Was, drogie barany, i zapraszam na czytanie na czerwiec. Jaki ten czerwiec dla Was będzie? Pamiętajcie, że czytanie jest kolektywne, czyli ono nie musi z każdym z Was rezonować. Jeżeli nie rezonuje, sprawdź proszę swój ascendent. Dobrze. No to patrzymy, jaki ten czerwiec będzie dla osób spod znaku barana. Archanioł Michał. Wyciągnięcie tej karty oznacza, że powinieneś zwrócić się do Archanioła Michała z prośbą o pomoc, ochronę i siłę. Archanioł Michał doda Ci sił w rozwiązywaniu problemów. Poproś go więc, by przeciął swoim mieczem wszelkie emocjonalne więzi łączące Cię z innymi ludźmi, nierozwiązywalnymi sytuacjami lub też ze wspomnieniami. Następnie poproś go, by napełnił Cię miłością i siłą. Archanioł Michał osłoni Cię przed destruktywnym wpływem myśli, emocji i działania innych osób. Archanioł ten działa za pośrednictwem niebieskiego promienia, dając ludziom siłę i odwagę. Poproś go o pomoc, wyobrażając sobie, że jesteś ubrany w ciemnoniebieski, szczelnie otulający Cię płaszcz. Dzięki temu Archanioł Michał weźmie Cię w obronę. Archanioł Michał jest panem wszystkich aniołów, wielkim i potężnym wojownikiem. Opromieniony jego blaskiem będziesz się czuć pewniej, uwierzysz w siebie oraz zyskasz więcej energii i siły. Afirmacja: jestem silny, gdyż chroni mnie Archanioł Michał. No, przepiękna, przepiękna energia. Bardzo mi się to podoba. No dobrze, no to zobaczymy sobie jeszcze, co chce być tutaj przekazane na ten czerwiec. Nad czym warto by było, żebyś, drogi baranie, popracował. Nad plotkami, nad ploteczkami, czyli myślę, że tutaj chodzi o to, że po prostu jeżeli boli Ciebie, boli Ciebie coś takiego, że ktoś na Twój temat się w jakiś sposób wypowiada, krzywdzi Ciebie słowem, oczernia Ciebie, to popracuj nad tym, tak? Wejrzyj do wnętrza i skieruj pełne miłości światło na wszelkie cierpienie, którego się jeszcze trzymasz. Czuję tutaj, że będziesz coś zmieniać, czuję tutaj, że będziesz pracować z poczuciem własnej wartości i czuję tutaj, że będzie ta moc i siła w Tobie. No dobrze, no to patrzymy, jaki ten czerwiec będzie dla Was. Sprawdź proszę, czy subskrybujesz mój kanał. Jeśli tego jeszcze nie robisz, gorąco Ciebie do tego zachęcam. Osoby spod znaku barana, jaki będzie czerwiec?
Psa. No i dobrze, i co tutaj chce być przekazane? Moje drogie baranki, przede wszystkim karty pokazują, że w czerwcu czeka Was jakaś fajna sytuacja związana z finansami. Możecie poczuć się bardziej stabilni finansowo. Możecie poczuć się, że te pieniądze są lepsze, że te pieniądze dają Wam większą satysfakcję. Karty mi pokazują, że niektórzy z Was mogą chcieć zainwestować w jakąś naukę, wiedzę, kurs, szkolenie. To jest tutaj bardzo mocno pokazane. Niektórzy też mogą zastanawiać się nad tym, czy czasem to nie jest już czas, żeby w kolejnych tygodniach czy w kolejnym miesiącu przejść na emeryturę lub na jakiekolwiek inne świadczenie, które pozwoli Wam przez moment właśnie zatrzymać się w życiu zawodowym, poczuć się bardziej zaopiekowanym, stabilnym, albo być może właśnie coś z emeryturą związane i gdzieś tutaj te karty pokazują, że niektórzy może będą chcieli już skupić się tylko na sobie. To tak na wstępie, bo się pokazało. Moje drogie baranki, karty mi pokazują, że będziecie coś planować, mocno skupiać się nad jakimś wyborem, mocno skupiać się nad swoimi planami. Trochę jeszcze sprawy z przeszłości, nie do końca uporządkowane, nie do końca przepracowane, mogą Was w pewnym sensie ograniczać. U niektórych z Was pokazuje mi się taka sytuacja, że choćbyście chcieli komuś wybaczyć, choćbyście chcieli komuś darować, to tu jest pokazane, że jest Wam jeszcze ciężko. Karty mi pokazują, że niektórzy z Was mogą poczuć ogromny żal do kogoś. Możecie wyjść z założenia: ja z sercem na dłoni podeszłam do jakiejś relacji, otworzyłam się przed kimś, czy otworzyłem się, a ten ktoś wbił mi przysłowiowe, przysłowiowy nóż w plecy. Możecie kimś się, drogie baranki, rozczarować, karty pokazują. Ktoś może Was skrzywdzić słowem. Ja też tutaj widzę, że niektórzy mogą za bardzo przeżywać jakąś sytuację z przeszłości, za bardzo coś rozpamiętywać. Tutaj też myśli pokazują się trudniejsze, bo tutaj widzę osoby, które mogą pozwalać sobie za bardzo na krytykowanie siebie, na obwinianie siebie, na doszukiwanie w sobie tej winy, bo gdybym jednak zrobił to czy tamto, gdybym nie powiedział tego czy tamtego, to byłoby inaczej. Nie róbcie sobie tego. Karty mi pokazują, że osoby wolne, single mogą się zakochać, zauroczyć z ogromną wzajemnością.
Ale ja tutaj widzę, że u niektórych z Was pokazuje mi się partner docelowy. Bardzo mocno. Widzę też, że początek czerwca może być trudniejszy, ale później Wy wzrastacie, tak jakby wraca do Was siła witalna, chęć do działania i tu jest fajnie. Ja też mam takie jeszcze informacje dla Was do przekazania, że czekają Was jakieś zmiany w temacie finansowej i tutaj faktycznie będziecie podejmować jakieś decyzje, będziecie dokonywać wyboru, no, będziecie rozglądać się za jakimiś fajnymi, jakieś fajne tu w ogóle oferty do Was przyjdą. Karty mi też pokazują, że Wy potrzebujecie transformacji, Wy potrzebujecie mocnego, silnego uziemienia, ale też przede wszystkim oczyszczenia umysłu. Takie zaprzątanie swojej głowy myślami, tym, co miało miejsce kiedyś i taka gdybologia wewnętrzna, a bo jakbym taką decyzję podjął czy podjęła, byłoby inaczej. Tam już nie cofniesz, tam jedynie możesz uzdrowić poprzez wybaczenie. Nic więcej. I karty Ciebie o to proszą. Jeżeli jesteś gotów, gotowa, wybaczaj. Jeżeli nie, daj sobie na czas, ten moment przyjdzie. Jak nie teraz, to później, nic na siłę. Ja też widzę, że u baranków będą aktywować się dary i talenty bardzo mocno. Czasami tutaj pokazuje mi się, że taka sinusoida może Was dopaść i pewne momenty w czerwcu, pewne dni w czerwcu mogą być trudniejsze pod względem emocjonalnym. Możecie wpadać w taką nostalgię, możecie wpadać w takie trudniejsze myśli, ale będziecie sobie dawać nieźle radę. Karty mi też pokazują, że niektórzy z Was, jeżeli naprawdę już czują, że w relacji, w której jesteście, jest źle, będziecie podejmować decyzję o rozstaniu, o zakończeniu, ale być może zanim stwierdzicie, ok, składamy papiery o rozwód, może pozwolicie sobie na jakąś terapię małżeńską. Też tak może być. Karty proszą, żebyście zadbali o swój układ odpornościowy, o swój układ immunologiczny, bo to się Wam w kolejnych miesiącach bardzo mocno przyda. No dobrze, co jeszcze chcą karty dla osób spod znaku barana przekazać na czerwiec? Wyznaczaj sobie cele w życiu, wyznaczaj sobie ścieżki w życiu, podążaj tym, o czym marzysz, czego pragniesz. Czeka Ciebie jakaś uroczystość, jakaś gościna, celebracja, miłe spotkanie, bardzo wartościowe rozmowy tu widzę. I te osoby, które czują się, że są w pogubieniu, w zagubieniu, że macie jakiś mętlik w głowie, że nie wiecie, jak decyzję, jaką decyzję podjąć, jak dany problem rozwiązać, karty pokazują, przyjdzie do Was olśnienie. Będziecie już wiedzieli, czego chcecie, co chcecie zrobić.
I ja tu widzę, że jest taka sinusoida, raz lepiej, raz gorzej, ale ogólnie, generalnie rzecz ujmując, karty mówią, że Wy będziecie się odradzać, Wy będziecie wchodzić w tą energię szczęścia, radości i zadowolenia, ale gościna Was czeka. Chciałabym też Wam jeszcze powiedzieć, że niektórzy z Was mogą wychodzić z tej takiej roli narzekania, bo jestem ofiarą w życiu, bo mi coś nie wychodzi. Także piękna energia. Dobrze, co jeszcze do przekazania mają karty? Jaki jeszcze ten czerwiec będzie? No właśnie, namiętnie, namiętnie między kobietami a mężczyznami. Ogromna protekcja od sił wyższych. Proś, a będzie Ci dane. Niektórzy z Was bardzo mocno będą pracować nad uzdrowieniem serca, nad wybaczeniem, nad, nad przepracowaniem jakiejś rany, jakiejś trudnej emocji. Tutaj też warto jeszcze wspomnieć, że być może Wasze dzieciństwo nie jest łatwe, nie było łatwe, przepraszam, nie było łatwe i być może tu trzeba przyjrzeć się tej energii dzieciństwa i tam coś pouzdrawiać, bo być może to stamtąd wypływają te rany, te problemy, ten brak wiary w siebie, niskie poczucie własnej wartości, a niektóre baranki będą zmieniać się pod względem wizerunku zewnętrznego, czego Wam z całego serca życzę. Wszystkiego pięknego, pozdrawiam.